Jesteśmy obecni na zlocie pojazdów klasycznych i nietypowych. Klasyczna Roskosz dwa tysiące siedemnaście. A oprócz pojazdów klasycznych mamy dodatkowe atrakcje w postaci wystawy pojazdów ekstremalnie zmodyfikowanych. Jeżeli chodzi o zawieszenie, są to pojazdy bardzo niskie, przez wielu uważane za y, nie nadające się do użytkowania na co dzień po publicznych drogach ze względu na niskość. Oprócz tego mamy pojazdy terenowe Dzida cztery na cztery. Mamy uczestników z województwa lubelskiego i mazowieckiego. Pojawiło się ponad sto samochodów. Mamy dopiero drugą godzinę zlotu. Z najciekawszych to pewnie te najstarsze, tak jak za moimi plecami Mercedes trzydziestego pierwszego i gdzieś tutaj niedaleko stoi już nieistniejącej marki DeSoto z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego. Przyjeżdżają y, osoby, które kolekcjonują to z pokolenia na pokolenie, całymi rodzinami te auta, starannie od, odnawiają, restaurują. Jak również ludzie, którzy po prostu chcą zobaczyć, bo na co dzień na drogach nie spotykamy tych aut. To są auta, które e, ludzie pielęgnują i starają się nie, nie wiem, nie wyjeżdżać w trudnych warunkach, zi-, zimą czy w deszcz, w ogóle absolutnie nie ma mowy o wyjechaniu z garażu.
Triumfa tego mam od czterech, pięciu lat, sprowadzony z Londynu. W Polsce był malowany, zmieniono tapicerkę, w osiemdziesięciu procentach jest to oryginał. Triumph Vitesse, silnik dwa litry, dziewięćdziesiąt siedem koni, dwa gaźniki, wersja sportowa. No, auto przyjemne do zabawy na weekend.
Tu przedstawiany egzemplarz jest to Chrysler Imperial, tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy rok. Jest to egzemplarz, model Chryslera produkowany dwudziesty dziewiąty, trzydziesty pierwszy rok. Było to takie uwieńczenie tej marki, wręcz takim przepychem, dostojeństwem. Dodano mu te dwa boczne koła, jak i bagażnik w formie tak zwanego kuferka. No, był to egzemplarz już dla arcywymagających w tamtych czasach. To czasy, jak znamy, prohibicji, Al Capone, z tym nam się to kojarzy.